Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem z AliExpress. Tak, przyszło do mnie kilka paczek. Jeszcze nie przyszła mi jedna paczka, ale ja już nie mogę się doczekać i bardzo chcę je otworzyć. A tylko rozcięłam tutaj, żeby zobaczyć, że to jest na pewno to. Ale tak, tu są wszystkie paczki z AliExpress, jest ich dość sporo. A są to głównie case'y do telefonu i jakieś akcesoria też do telefonów. I nie tylko, są też chyba jeszcze jakieś okulary, zobaczymy. Otworzymy, to się okaże, bo już trochę sama zapomniałam, co ja tam pozamawiałam. Więc jeśli taki odcinek Wam się spodoba, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. A ja już nie przedłużam i zaczynamy. Wiem, że jest na pewno sześć case'ów na telefon. Mam telefon, więc będę też od razu przymierzać yy, te obudowy, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko w nich pasuje i czy są one dobre, bo powiem Wam, że ja obudowy na telefon szukałam bardzo długo i nadal w sumie dobrej nie znalazłam takiej jak chcę. Takiej, żeby chroniła dobrze telefon. Ale dobra, może okaże się, że akurat któraś z AliExpress będzie taką właśnie dobrą. Dobra, otwieramy pierwszą paczkę. Ja wiem już, to jest taka fioletowa ładna. Nie, to nie jest ta fioletowa. To jest... Jezu, ja nie pamiętam. Aha, dobra, to jest taka marmurkowa, jakby taki marmur. Ale jest troszkę... Patrzcie to! Ej, oni je chyba malują e, razem z tą gąbką w środku, bo... Ona, patrzcie, tu jest tak i to jest jakby na tej gąbce. <laughs> Ale jaja, namalowali to na gąbce. Dobra, nie o to chodzi, chodzi o tą obudowę. E, taka. Taka marmurkowa, jakby taki marmur, ale taki różowo-fioletowy. No nie wiem, jest nawet ładna i jest miękka. Taka elastyczna i dość mocno zachodzi. Chyba tak mi się wydaje. Dobra, zobaczymy. Testujemy dzisiaj ubrania na telefon. Uwaga, ale będą ja jak w ogóle to będzie nie na ten telefon, czy coś takiego. Ej, nie, jest spoko. Ej, nie, ej, jest git. I powiem wam, że ona nachodzi... Ładnie nachodzi. Zobaczymy, jak się klika, bo często te przyciski są dość... Ej, ale lekko się klika przez te, wiecie... Ja jestem w ogóle w szoku, one są naprawdę ładne. Ej, podoba mi się, podoba mi się. No dobra, lecimy dalej. Kolejna. O. O, to jest ta fioletowa. Ja ostatnio mam fazę na taki liliowy kolor i na beżowy swoją drogą też, ale... Aha, to jest takie usztywniona folia. No dobra, fajnie. O, tutaj już nie pomalowali e, tego <laughs> zabezpieczenia.
Dobra, ej, ale ta jest super. Już czuję w dotyku, że ta jest super. Zwykła, fioletowa, taka liliowa wręcz. I ona ma tutaj taką ładną jakby gąbeczkę w środku. Jakby, że to wiecie, chroni nasz telefon. I też jest taka mięciutka, można ją zgiąć. Ja się bałam w ogóle, że one będą, że przyjdą mi jakieś plastikowe i wiecie, i to będzie jakiś szajs, ale one są naprawdę dobre, a ta jest w ogóle jeszcze lepsza, jeszcze lepiej wykonana niż ta. O kurde, no ta jest mocna, ale jest cudowna. Ale bardzo ładnie zachodzi, bo zachodzi tak, że ja mam zaokrąglone rogi w telefonie, przez ciężko mi jest dobrać dobrą obudowę, żeby ona dobrze chroniła jednak ten telefon, ale też żeby on nie wyglądał tak topornie, jak jakaś cegła. No, tutaj zachodzi ładnie. Myślę, że ona będzie dobrze chronić i ją chyba będę nosić najczęściej. Dobra, e, trzeci case. <gasps> Ten jest, ej, ale ten jest fajny. O, tu też pomalowali tą gąbkę. To jest taki krówkowy. One są wszystkie w ogóle podobne, ale fajnie, że są właśnie takie mięciutkie. Dobra, ej, ale ta jest też super. Ej, mi się wszystkie teraz będą podobać. Będę miała budowę na, ka na każdy dzień tygodnia dosłownie. Mierzę. <laughs> Ale kozacko to wygląda. Ej, fajne są te krówkowe motywy teraz. Ej, ja jestem naprawdę zadowolona z tych case'ów. One są bardzo dobre. A, i oczywiście wszystkie te case'y, wszystkie linki do nich, jeśli jeszcze nie wygasły, znajdziecie na dole w opisie. Wszystko wam podlinkuję. Naprawdę, bardzo opłaca się zamawiać te obudowy, bo one nie, wszystkie z nich właściwie nie były droższe niż dziesięć złotych około. Niektóre po pięć, niektóre może tam jedenaście. A one są naprawdę dobrze wykonane. I jak ładnie zapakowane. Patrzcie, ile to jest usztywnień w ogóle. O, to jest super. Ta jest super. A te były jeszcze w ogóle w innych kolorach. Ja zamówiłam czarną kratkę jakby na różowym tle, czarno-różową kratę. Też jest fajna, mięciutka. Czarna w środku w ogóle. Dobra. Przymiarka. Na odwrót założył. Tutaj w ogóle oni robią jeszcze jakieś, w, jakby w tych też były takie dziurki tutaj dwie, ale ja jakby nie mam tu w telefonie, jakby nie wiem, to jest chyba na mikrofon, ale tam gdzie jest mikrofon też mam, nie wiem, może to jakaś inna seria. Ale w każdym razie wszystko pasuje i to też jest bardzo ładne. Ej, ta jest super. I ta mega zachodzi. Tutaj zachodzi idealnie, a na bokach zachodzi tak, że je ochroni. I to nie wygląda tak topornie. One są wszystkie w ogóle wykonane z takiej naprawdę fajnej gumy. Nie są takie sztywne, można je wyginać, ale też na tyle, że chronią ten telefon. I to wygląda bardzo, bardzo dobrze. Okej, zostały jeszcze dwie. O, o, to jest coś ciekawego. Słuchajcie, ja tą obudowę widziałam już od dawna, ale zapakowana! W jakie folie? Proszę Państwa, fashion case. To już jakiś y, level high to jest. Dobra. Co to było? <gasps> Aha, to jest te kółeczko, to się przyczepia. Dobra, ja w ogóle tego case'a widziałam gdzieś na różnych stronkach już. Dużo, dużo razy. Ej, to są w ogóle jakieś... Patrzcie, tu w środku tu jakieś kropeczki, takie rzepy. Ale to jest chyba od tych ćwieków tutaj. Dobra, myślałam, że to w ogóle przyjdzie jakieś totalne, wiecie, totalnie nie to. Tutaj zaczepię te kółeczko.
O, dobra, mam. Przykręcę. I tu już mogę sobie, wiecie, na coś go przyczepić, nie wiem, do, do spodni, do paska, chociażbym się bała to robić. Na tego karabinka. I tu się... O, tak ona wygląda. I tutaj, w tym miejscu ona się wyciąga. I tu mamy taki jakby, wiecie, do trzymania. Ej, to jest mega spoko. I tu jest taki napis Feel so good today, happy day i taki motyw liści, też bardzo fajny. Okej, zakładamy. Znowu do góry nogami założyłam, co ja dzisiaj robię? O tak. Tak się prezentuje nasz telefon, mogę go sobie nosić na tym kółeczku, jak pierścionek dosłownie. Ej, ale on wygląda ładnie. Dobra, tu zachodzi ładnie na przodach, a po bokach też ładnie. Przyciski są super mięciutkie, więc łatwo się klika. Ej, ja jestem serio zaskoczona. Przyznam się szczerze, ja myślałam, że akurat ta obudowa to będzie jakiś fail. Ale ona jest naprawdę ładna. Dobra, spróbuję to teraz wyciągnąć, tak. To działa jakby na zasadzie takiego popsocketa, wiecie, że mamy trzymadełko do telefonu. Ej, i to jest mega poręczne. Jeśli to się będzie trzymać, jeśli ten pasek się nie urwie, ale wydaje mi się, że nie, bo on jest taki dosyć, e, dosyć mocny. Ale to wygląda bardzo dobrze. Ja się kręcę. Ej, ja naprawdę polecam wam te case'y. One są cudowne. Ale ten jest świetny. On wygląda kozacko. On jest taki mega fancy. Dobra, został jeszcze nam ostatni case. Już go otwieram i szczerze nie pamiętam, jak on już wyglądał. Co? Telefon mi spadł. A, dobra, ten też jest ładny. No to to jest taki podróżniczy, patrzcie, też zapakowany. Proszę bardzo, pięknie. I tu jest mapa świata. Czyli coś, co do mnie idealnie pasuje, podróże. Ej, on jest serio ładny. Chociaż myślałam, że będzie trochę jakby bardziej beżowy, jaśniejszy. On taki jest y, czysto brązowy właściwie. Ale i tak jest ładny. I tak wygląda ładnie, tylko tutaj trochę prześwituje białe. W sensie, bo ja mam biały telefon, więc tak trochę widać, jakby jest troszkę źle okrojony, albo specjalnie zostawili tyle miejsca, nie wiem. Ale tak na wszystkich innych e, miejscach pasuje, i na mikrofony, i na e, wejścia. Bo często też się zdarza tak, że tutaj te wejścia są źle wykrojone, albo nawet nie są wykrojone, więc okej. Tu zachodzą ładnie, tutaj wszystkie zachodzą ładnie na górze i na dole, ale na bokach ten zachodzi bardzo dobrze. No. Czyli moje zaokrąglone rogi w telefonie będą ochronione, ale ten jest super. Podoba mi się bardzo ta mapa. I serio, nie spodziewałam się, że one przyjdą takie ładne. Myślałam, że w ogóle część z nich, że przyjdzie takie, takie wiecie, typowe plastiki i to nie będzie w ogóle nic chroniło telefon. A jednak nie. Jednak są super. Ale jeszcze nie koniec, jeszcze mam kilka rzeczy. Ja jestem osobą uzależnioną od popsocketów, e, czyli takich trzymadełek naklejanych do telefonów. E, ja po prostu jak takiego popsocketa nie mam, to mi wszystko z ręki wypada i, i po prostu ja nie umiem się obsługiwać telefonem. E, więc tak, fioletowy. Zamówiłam go z myślą o tej obudowie fioletowej. I mam nadzieję, że to Będzie ten sam odcień. Taki fioletowy z serduszkiem. Chciałam cały fioletowy, ale takiego nie mieli. Tylko teraz pytanie, czy... Nie! <laughs> To nie jest ten odcień fioletu. No ale trudno, chyba i tak go przyczepię, bo jest ładne. Ja teraz robię trochę inne popsokety, bo kiedyś były na takim gumowym po prostu podnośniku. Teraz są na takich dwóch, jakby, nie wiem jak to nazwać nawet, jakby takie małe stelaże i one się tak zamykają. I mam wrażenie, że to się w ogóle może szybko połamać strasznie. Nie wiem, mam wrażenie, że ja to złamię od razu. Aha, to może się tak różnie układać. Ej, dobra, to ma sens. Ale nie wiem, czy to będzie na tyle praktyczne, bo to się ciężko składa. To nie koniec, jeszcze mam dwa popsokety, e, tak mi się wydaje, <laughs> że to są one. Czarny i biały, czyli takie zwykłe. Dwa, dobra. Jest czarny i biały i z tego co widzę, to one też są już na te dziwne stelaże jakieś, takie dwie nóżki. A szkoda, nie wiem w ogóle czemu teraz już tamtych nie robią, czy co, nie mogłam nigdzie znaleźć w ogóle innych. One są właśnie na te stelaże. No, ten jest taki zwykły czarny. I ten jest taki zwykły biały. Zwykły biały, o. <gasps> Chyba już zepsułam. O nie, nie, czekajcie, to się rozkłada chyba. Mm, to świetnie trzyma, naprawdę. Aha. Dobra, czyli tym mogę jeszcze tu zaczepić chyba. O Boże. I can't. Dobra, jest. On działa, nadal działa. Tylko nie można go zbyt do góry pchać. Ej, to średnio praktyczne są te popsokety. Dobra. Zamyka się. Jest git. Dobra, więc na pewno któryś z nich będzie mi pasował do tej krówki. Chociaż bardziej czarny. No, czarny lepiej. Czyli ten biały... Trochę się boję go teraz zakładać, wiecie? Jednak go nie chcę. Tu nie wiem, co to jest. To jest strasznie w ogóle płaska przesyłka i nie mam pojęcia, co jest w środku. Aha, dobra, to jest łańcuszek. Okej. Łańcuszki z Ali, naszyjniki z Ali. Nie wiem, ile będzie to trzymać, ale stwierdziłam, że przetestuję, bo czemu nie? <laughs> Bo czemu nie? Hasło przewodnie. Mhm. Trochę poplątane. Zobaczymy, czy się z tego odplączę. Odplączę się. Okej. I to jest taka kula ziemska. Podróże, wiadomo. Ale tu co się stało? Dobra, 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 mam. Aha, to jest taki kaskadowy, tak to się chyba nazywa, że ma takie kilka tych. Dobra, ej, ale on jest ładny. Jest możliwość, że on mi zardzewieje po kilku yy, użyciach, ale jakby nie przeszkadza mi to, bo ja często nie noszę takich rzeczy. Także git, bardzo ładny. Tu jest planeta, nasza Ziemia. I tutaj drugi jakby w nim to są takie po prostu, jest trochę krótszy i ma na sobie takie małe kółeczka. Podróżniczy, czyli coś, co ja bardzo lubię. Piękny, podoba mi się. Dobra, ale jeszcze mam drugą paczkę i tu są dwie małe takie paczki. To są okulary, to są okulary zerówki. Takie bardziej w sumie ozdobne.
Pierwsze takie zwykłe. Identyczne są w ogóle teraz z Sinsayą, z tego co widziałam. E, takie kocie oczy chyba, nie wiem jak to się nazywa dokładnie. Ale podobają mi się. Jeśli bym miała jakąś, ja wady wzroku nie mam, ale jeśli bym miała, bym miała nosić jakieś okulary, to bym nosiła właśnie takie. E, tylko że one, tak mi się wydaje, że zamiast szkiełek to mają plastik i on się troszkę marze. Przez to, to nawet widać w kamerze, jak on się marze. No ale jakby nie wiem. <laughs> Dobra, mogę się teraz sprawdzić, jakbym wyglądała w okularach. No. A drugie, <laughs> a drugie e, to takie totalnie już fancy okulary, czyli takie ognie. O tak, to jest to. One są super. To są takie typowe fancy. W sensie przez nie nic nie widać i tak, ale do zdjęć są bardzo fajne. <laughs> Super, te są fajne i są ładnie wykonane, bo kilka lat temu też zamawiałam okulary z Ali i chciałam takie typowe lenonki, żeby były okrągłe, a przyszły w sumie takie bardziej jajowate, takie mm, totalnie nie to i się powyginały strasznie, ale te widzę już w ogóle, że są totalnie inaczej wykonane i są w ogóle z lepszego materiału, tak samo te. Także no, jakość AliExpress chyba też się trochę poprawiła z tego co widzę. Okej, więc jeśli chodzi o AliExpress, zaskakuje mnie. Paczki przychodzą coraz szybciej, naprawdę nie czekałam tak długo na te paczki, a im więcej stamtąd zamawiam, tym szybciej one im przychodzą. Nie wiem, na czym to polega, ale naprawdę przychodzą coraz szybciej, także AliExpress, dzięki! Chyba się polepszacie. Chyba. Słuchajcie, jeszcze jedno ważne info. Mam na Was kod rabatowy aż na cztery dolary na zakupy w AliExpress, więc wystarczy, że przy kończeniu zamówienia wpiszecie oto ten kod i z tym kodem przy wydanych minimum pięciu dolcach macie cztery dolce zniżki. Także myślę, że to jest super okazja. Także korzystajcie i róbcie zakupy z tym kodem. Dobra, otworzymy wszystkie paczki, więc to na tyle w dzisiejszym filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa! Sztos! Sztos to!